Wszystkie łapki góra, tam z tyłu też, lewa strona, prawa! Szeptem co bym chciała, chcę, żebyś się zaśmiała, a resztę ze mną wracała, a wersję do tych lasek mam. Tęsknię za egzotyką, którą sam reprezentuję. Zostaję tu na zawsze, bo normalnie się tu czuję. Niechciany na północy, nonwerbalnie tu pasuje. Uwaga! Raz, dwa, raz, dwa, trzy, wybrzeże nocą! Filekcjonuję po pośladkach z dużą precyzją, choć mi trudno co dookoła piękne. Chcę tylko jedno. To co chcę, to nie taniec, taniec, taniec. Nie życie jedno na mnie, na mnie, na mnie. Auto bez dachu, z nią wiatr rozwiał włosy.